Witajcie! Dzisiejszy eksperyment można zrobić tylko pod nadzorem dorosłej osoby. To bardzo ważne dla waszego życia i zdrowia. Kontakt z substancjami, z którymi będziemy się dzisiaj bawić, może dla dzieci skończyć się tragicznie. Dlatego część eksperymentu może być przeprowadzona przez tylko osobę dorosłą. Moment, w którym trzeba poprosić o pomoc, wyraźnie zaznaczę w czasie naszej zabawy. Do części, którą może przeprowadzić dziecko, potrzebujecie szklanki z zimną i ciepłą wodą, octu i atramentu. Stawiacie obok siebie szklanki z zimną i ciepłą wodą. Na początku do szklanki z zimną wodą wsadzamy kropelkę atramentu. Dobra? Od razu widać, jak się śmiesznie rozchodzi. Teraz mieszamy. Widać, że woda nabiera już kolor atramentu. Teraz pora na drugą szklankę. Wkrapiamy atrament i jak widać, barwnik szybko się rozpuszcza i staje się niewidzialny. Dodajmy jeszcze trochę. I wymieszajmy. Od razu widać różnicę. Teraz dodajcie do tej szklanki kilka kropelek octu. Widzicie? Dzieje się magia. Granatowa barwa staje się widoczna. Zostawmy nasze szklanki na chwilę, by zobaczyć, co się stanie, gdy obie będą chłodne. Minęło kilka minut. Szklanka z zimną wodą prawie straciła kolor. Dodajmy trochę octu. Zobaczcie, kolor wraca. Na tym możecie zakończyć swój eksperyment. Jeżeli chcecie kombinować dalej, w tym momencie koniecznie zawołajcie dorosłych. Wy możecie tylko obserwować. Zamieniam się z tatą i tata dodaje do obu szklanek trochę granulek NaOH do normalnego środka do udrażniania rur. Jeszcze raz podkreślam, że dzieci nie mogą robić tego same, bo grozi to śmiercią i nie mogą go dotykać. Co się dzieje? Barwa roztworu zmienia się na czerwoną. W pierwszej szklance czerwienieje tak szybko i znika, że nie da się aż zrobić zdjęcia. W drugiej czerwienieje i znika po chwili. Pamiętajcie, doświadczenia są super, ale trzeba zachować ostrożność. Najważniejsze jest wasze zdrowie i do zobaczenia!